silentiumpc to firma znana głównie z obudów, wentylatorów i zasilaczy, która pod koniec dwa tysiące szesnastego roku wypuściła zupełnie nową markę S P C Gear, zajmującą się produkcją foteli dla graczy. Poza wieloma wersjami kolorystycznymi są one dostępne w dwóch wersjach, S R trzysta i trochę bardziej rozbudowana wersja S R pięćset. Dla każdej z nich możemy dodatkowo wybrać rodzaj obicia. Standardowo fotele obite są wysokiej jakości ekologiczną skórą, natomiast fotele z dopisaną na końcu literą F są wykonane z dobrej jakości poliestrowej siatki, co daje nam dodatkową możliwość wyboru. Co do moich pierwszych wrażeń, to zdecydowanie muszę pochwalić S P C Gear za jakość zapakowania. Fotel przychodzi bardzo dobrze opakowany piankami, a każdy występujący w nim element jest tam dokładnie zabezpieczony. I to właśnie na etapie unboxingu pojawiają się pierwsze różnice pomiędzy tymi fotelami. W wersji S R trzysta otrzymujemy inną podstawę i podłokietniki, w odróżnieniu od S R pięćset. Jeśli chodzi o złożenie fotela, jest to banalnie proste i potrwa nie więcej niż dwadzieścia minut, a załączona instrukcja jest przejrzysta, czytelna i z nią na pewno każdy bez problemu złoży swój fotel. W temacie różnic pomiędzy fotelami S R trzysta i S R pięćset pierwszą sprawą jest mocowanie. W wersji S R pięćset system huśtania jest dużo przyjemniejszy, a żeby z niego skorzystać, otrzymujemy dodatkową dźwignię i możliwość zablokowania w dowolnym przechyleniu. Natomiast w wersji S R trzysta wystarczy wyciągnąć tą jedyną dźwignię, jednak czuć pomiędzy nimi sporą różnicę. Jeśli chodzi o tłok trzymający cały fotel, to widocznie traci trochę smaru, co w podstawowej wersji zostało zakryte, natomiast w wersji S R pięćset pozostało odsłonięte. Z innych różnic wypadałoby poruszyć temat podłokietników. Te w podstawowej wersji są węższe, a ich regulacja to wyłącznie ustawienia wysokości. Natomiast w wersji S R pięćset możemy ustalić sobie ich położenie w czterech osiach. Niestety, ale tylko dwie pozostaną na swoim miejscu dzięki blokadom. Jest to ruch w górę lub w dół oraz przysuwanie i odsuwanie. Jeśli chodzi o ruch w przód lub w tył i rotację, ustawiamy je przykładając trochę siły. I tak jak do przesunięcia w zakresie przód-tył nie mam zastrzeżeń, tak rotacja mimowolnie sama przeskakuje w czasie gry lub pracy przy komputerze. A skoro o pracy przy komputerze mowa, to nie możemy zapomnieć o tym, że oba te fotele pomagają nam utrzymać proste plecy w wygodnej pozycji, a dołączone w komplecie poduszki nadają prawidłowe zakrzywienia w szyjnym i lędźwiowym odcinku kręgosłupa. A co do poduszek, są bardzo wygodne, o średniej miękkości. Nie są ani twarde, ani miękkie. Są one wykonane również z tych samych materiałów co same fotele, czyli poliestru lub ekologicznej skóry, w zależności od wybranej przez Was wersji. Wybierając pomiędzy poliestrem a skórą, musicie zastanowić się nad kilkoma kwestiami. Skórzany fotel wyróżnia się tym, że ewentualny pot, okruchy lub inne tego typu rzeczy, które możemy widywać na fotelach gracza, w razie potrzeby po prostu ścieramy.
Za to sam fotel trochę skrzypi podczas siadania i przykleja się do osoby siedzącej niezależnie od ubioru. Poliestrowy fotel wyróżnia to, że pot wsiąka, a okruchy, włosy i inne takie wpadają czasami pod pierwszą warstwę siatki, utrudniając usunięcie. Jednak ścieranie nie jest konieczne, a użytkownik nie przykleja się do fotela. Do tego nie wydaje skrzypiącego dźwięku, gdy siadamy lub wstajemy. Siedziałem na wielu fotelach gamingowych, jednak jak dla mnie najwygodniejszym wydaje się poliestrowy fotel od S P C Gear.